To jest żywa?
No raczej. Eee.
Do Bangkoku dotarliśmy o godzinie piątej. Jak dla mnie podróż była ok tym autobusem, natomiast już czekamy cztery i pół godziny. I jeszcze cztery i pół godziny musimy czekać na wejście do hotelu. Jest to trochę męczące. A jak są tam same napisy po y, tajsku, najlepiej zamówić, zrobić zdjęcie pani i pokazać, zbliżyć i pokazać. Ja... No, busikiem lecimy do Bangkoku. Fotele tu są bardzo fajne. Myślałem, że będzie kaplica, ale no można się rozłożyć i będzie bardzo spoko sen. Zobaczcie, jak busik wygląda u góry. Jeszcze nie jest pełny. Czekamy. Przed nami trzynaście godzin drogi, więc trzynaście.
Ile? Serio?
No trzynaście, no ile?
Serio?
No trzynaście. Na piątą rano tam będziemy.
Ja myślałem, że dziewięć.
Co? Jakie dziewięć?
trzynaście?
No trzynaście. dziewięć nie jedzie do Bangkoku.
Tyle co do Włoch, kurwa, jeszcze.
No.
A.
Taki bilecik kosztował sto trzydzieści złotych. Do Bangkoku, no.
Ale jest lepiej niż w samolocie, tylko że dłużej, kurwa.
Duże, nie, no ale wygodność siedzenia jest tutaj fajna. W Kambodży z kolei są autobusy leżące, o wiele lepsze. Nocne. Tu niestety nie ma. Dwie godzinki drogi, jesteśmy na hubie przeładunkowym. Wbijamy do dużego busa. Dali nam tutaj naklejeczki. Bus jeden o godzinie siódmej odjazd. Tam są nasze gdzieś walizki, ale się w sumie nie boimy o to, bo tutaj nie kradną, jakby nie było. Yy, więc no zobaczymy, czy nie kradną, ale tak mi się wydaje, jakby nie było. Tutaj sobie można, tam chłopaki jedzą w tle. Ja sobie zjadłem makaronik z kurczakiem, był bardzo dobry. Toalety, gdzie tu są toalety? To jest pytanie. A, dobra, tam są. Ale to za chwilę. Jeszcze pół godziny czasu, także sześćset kilometrów jeszcze zostało do celu. O, tu można sobie zjeść jakieś owoce. A, no. Pani coś mówi, nie wiem dokładnie co, ale no, alkoholiki piją.
No a jak jeszcze trzeba sobie zajebać jakiegoś ziółka w płuco i... Tyle. <laughs>
Maciek, pokaż, jak się pytałem tu o koks. Jak mówią. <laughs> Miejsce na samym końcu zajęte bardzo wygodnie, póki co. Zobaczymy, jak będzie w trasie. Dla każdego kocyk.
Miejsca, miejsca zajebiście wygodne w tym autobusie, także tu można jechać bardzo długo, więc jest luksus. To nie jest Sinbad. Sinbadem to tam jest napchane ludzi. Hu, tam na, na nogi też trzydzieści centymetrów. Grzesiu, jak po podróży?
O, męcząco, ale ja mam tutaj przygotowane specjalne lekarstwo.
Mamy czy to droga?
Specjalne, w specjalnych ilościach. I właśnie sobie zaraz takie lekarstwo przyjmie.
Papieroski. Papieroski. Tak wygląda kibelek. Tutaj tej wody trzeba nabrać i spuścić. Albo i nie, nie wiem. Kurwa, czemu to nie jedzie?
Nie machen, ey.
Do Bangkoku dotarliśmy o godzinie piątej. Jak dla mnie podróż była ok tym autobusem, natomiast już czekamy cztery i pół godziny. I jeszcze cztery i pół godziny musimy czekać na wejście do hotelu. Jest to trochę męczące. Padam na pysk. Obecnie. Kurwa, do spania, do spania. Tylko sen, sen, sen. Przed hotelem oczywiście nie ma żadnego lobby ani nic, żeby sobie poczekać. To jest raczej taki apartamentowiec, gdzie każdy wynajmuje sobie mieszkanie. I dopiero o czternastej możemy tam wejść. Kurwa, fajek nie wziąłem. A co kupię, kurwa.
O. Ja wziąłem.
Zapalimy twoje, Maciek.
A. Jak to się otwiera, kurwa? A. Dobrze.
A jak są tam same napisy po y, tajsku, najlepiej zamówić, zrobić zdjęcie pani i pokazać, zbliżyć i pokazać. Ja mam numerek sto siedemdziesiąt osiem. Y, czekamy, wziąłem sobie jakiegoś Samurai Power Rong, French Fries i cola. Więc... A Maciek zamawia na terminalu. Ale nie wiem, jak to z tą płatnością kartą jest, chyba jest ok, bo jak za Graba płaciłem, to tam nie doliczyło sobie jakoś wybitnie więcej. Było chyba za dwie pizze i sześć nuggetsów wyszło z pięćdziesiąt złotych. Ale pizze to są takie talerzowe, małe, nie są takie jak w Polsce czterdzieści pięć centymetrów czy, czy więcej, więc...
O, to ja drugi świat się będzie podobał.
A tu pan sobie przechodzi przez drogę. W bardzo szybkim, pani, w bardzo szybkim tempie.
Pani.
Zbliżamy się do Chinatown. Zobaczymy, co to będzie. Chiński Nowy Rok niby trwa siedem dni. No ale do końca nie jestem pewien, czy trwa siedem dni. dziesiątego się zaczął, lutego. No jak gościu sobie tańczy?
Ej.
Me gusta la fiesta, me gusta. No. Jesteśmy właśnie w dzielnicy Chinatown w Bangkoku. Chiński Nowy Rok, trzeci chyba dzień dzisiaj. Trwa ten chiński rok od dziesiątego do dwudziestego ósmego, więc bardzo długo, bardzo dużo. Jest mega gorąco. Bardzo dużo tam jest straganu, wszystkiego. No tam można kupić wszystko. Wystrój też fajny, wszystko się świeci. Lecimy właśnie między dwie galerie, M B K Center i Icon Siam. No nie wiem, czy to jest Icon Siam albo zwykłe Siam. Tam jest taka kultowa miejscówka, gdzie sobie wszyscy robią foty, bo jest w tle napis Bangkok. I no i zobaczymy, jak to będzie wieczorem wyglądało, bo te wieczorem fotki, powiem wam szczerze, są fajniejsze, bo jest tutaj więcej światła i bardziej kolorowe są. To jest żywa?
No raczej.
Ale skrzydła ma obcięte, żeby nie latała. Kaczka kubkę zrobiła. To jest tu u góry gdzieś ta miejscówka właśnie, kurwa. Właśnie jesteśmy między dwoma galeriami.
Jedź tam na prawo, to powiedział.
A tu jest słynny napis Bangkok, gdzie sobie wszyscy foty czaskają. I ja sobie zaraz taką fotę też czasnę. Nie no, tu jest zajebiście w Tajlandii. Słynny napis Bangkok. Panowie się tu zmieniają w artystów fotografowania. Fotografują swoje kobiety na najwyższym poziomie. Tak, M B K Center jest chyba po tej stronie, a tu jest... To jest chyba M B K Center. A, no tak, nawet jest napisane. Tu jest jeszcze stacja Skytraina, więc chyba sobie nim do domu polecimy. A, tu jest druga galeria. I można sobie przez taki, taki tarasik nad drogą przejść z jednej do drugiej galerii. No akurat galerie zamykają, więc trzeba się tu udać w dzień, zobaczyć, jak to wygląda. Siam Discovery. Jaki ładny pociąg, nie?
No.
Jedną stację i wysiadka.
One beer. One beer. Eee...
Przytrzymaj czerwony przycisk, żeby wyłączyć.
Dobra. Amsterdam, Munek.
Ja कितने आना चाहिए तेरा?
Paralizatory tu masz. Tu.
Naciśnij, ej. Nie, baterie wyjęte, wyjęte baterie.
Nie działa. Ty, ale bez kitu. Paralizatory takie robię. Kurde. Ten kastet. Ło.
Granaty są nawet, panowie. Kupa śmieci.
Trzeba się gdzieś oddać, no.
Ba, idziesz to zajebiście, kupa śmieci obok.
No i chuj.
Zajebiście. How much? Two thousand. Two thousand. It's too much, too much.
Ale tanio.
Tanio, tanio.
Tu jest gdzieś toaleta, no.